Witam w części drugiej odcinka jedenastego. Jak już mówiłem, udamy się teraz tam, gdzie słychać te obrzydliwe syki obrzydliwych stworzeń, zwanymi jaskiniowymi pająkami. Chodź tu, chodź tu, chodź. A, a, nie. Ja stąd wieję. Nie, ja się ich boję. Nie. Straszą mnie. Ja się ich boję. Dobra. Biegiem. A lawa. Uff. Im dalej od tego. No! Ech, myślałem, że tu będzie. O, ale dużo redstone'a. Redstone to redstone. A redstone oznacza dużo. Nie. To naprawdę czerwona skała. Ale ja chcę dużo. Dużo rzeczy. Nie mogę się doczekać, kiedy będzie blok redstone'a, bo zawsze tak zalegał w skrzyniach strasznie. dwudziesty szósty level i chcę, żeby tak zostało. Workbench. Hop. Ech. Się ich boję. No. Ja tu byłem! Dobra. No to nie zostaje nam nic innego, jak wykurzyć stamtąd zło. O! Lapis. A, nie.
Nie, kolejnej walki nie przeżyję. Dobrze, że tu chociaż jest oświetlone. Bogu dzięki za to, że tu byłem. O, tam nie byłem. I nie, nie ma tam pająków, z tego co słyszę. Dlaczego zawsze przy jakichś kopalniach jest właśnie takie miejsce? Idealne do spe- spełnienia się slajmu. Płaściutkie i tak dalej. O, spawner. Tam nic nie widzę, nie chcę ryzykować, się ich boję po prostu. To jest jedyny mob, którego mogę się bać. I dalej to robię. Oświetlę sobie. Wow, jeciu, jaki! Nie strasz! Nie, nie strasz mnie. Chodź tu. A, dobra. Za to, za to, że mnie straszyłeś. No serio się wystraszyłem. Jeju, to było straszne. <coughs> Jak te głupie filmiki, które mają przestraszyć człowieka. Op. Tak się bawimy. Dobra, w końcu widzicie walkę. Nie. Znowu to słyszę. Oh. Oh, jeju. Przepraszam, że zamilkłem na sekundę. One są straszne. Na serio. Zero przesady. Nie, nie słyszę. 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 Ja, ja słyszę i to jest straszne. One są straszne. Ja się ich boję. Dobra. Przestały tak głośno ryczeć. O, rzecz. Nie. Ja się ich boję. To jest jedyne, czego nie lubię w takich kopalniach. Bo tak to są fajne rzeczy. A. Tu oświetla. Tu oświetla.
Myślałem, że zdążę. Tu pająk. Uff. Jaka ulga. Pamiętajcie, dzieci, pająki to to, czego należy się bać. Ach. Wow. Jakiej wysokości jestem? dziewiętnaście. Mom, hehehe. Głupek. Głupek. Dobra, czym ja mógłbym się tam podsadzić? Dirt. Ej, dzieci, jeśli chcecie zobaczyć smerfów las. Nie, zero śpiewania. Jeszcze mnie posądzą prawa autorskie. Hop. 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 Jeśli już zabrakuje, zabrakuje mi miejsca w ekwipunku. A to nie jest dobrze. Powiedzcie, jeśli brak ci miejsca w ekwipunku w Minecrafcie, to coś się dzieje. Cytując księdza Natalka. Ja ciebie się nie boję. Ziemniaczek! Jaki, jaki ziem... No, dobry ziemniaczek. Co ja tu mogę wyrzucić? Mam jednego patyka. Won. Będę teraz jeszcze hodował ziemniaki. Ziemniaki! Czy widzicie to samo co ja? Jaki ja mam dzisiaj fart? Jaki ja mam fuksa na tym świecie? No dobra, idziemy najpierw załatwić tamtych. Już ucieka. Ty uciekasz, co nie? Kto by się mnie nie bał? Chyba tylko ja. Zobaczcie sobie. Nie, zero śpiewania. Nie śpiewam. Ja na serio nie śpiewam. Eee. Kogo binca jeszcze? Rąbnę. Jeśli nie mam miejsca na to, to jeszcze wyrzucę tutaj nitki. Bo mossy cobblestone rzadko się zdarza. Choć jeszcze nie mam dla niego zastosowania, szczerze mówiąc.
Dobra, coś czysz-, czyszczenia. Dzień. Zero śpiewania. Nie, nie mogę się powstrzymać. A, ja śpiewam. Jestem tylko z tego powodu przerażony. Dobra. A, dziewięć minut życia wam już ukradłem. Jeśli teraz jeszcze oglądacie. I oglądaliście cały czas, nie przewijając nudnych fragmentów, kiedy ja uciekam przed pająkami. No to tak, dziewięć minut życia wam już ukradłem. A, YouTube to taka maszyna do zabierania ci czasu. Pamiętaj, widz. A, dobra. Teraz jak ja wyjdę. Ten geniusz taki się zamurował. Mam dirta. Moc di dirta niech będzie z tobą. Jej. Dobra. Z tego jest exp. Dobra, dzisiaj wyjdziemy w... No. Trzema. Jeśli oglądałeś pierwszą część, to wiesz dlaczego. Diamentami. Teraz uwaga, wyjaśnienie. Robiłem sobie diamentowy miecz. Jeśli nie oglądałeś, polecam, lek-, pole-, polecam oglądanie. <laughs> Dobra. Ogólnie teraz lepiej, jak trochę przestawiałem. Więcej klatek. Poprzednio to jakbym tak biegł, to tak by klatkowało. No, trochę się pobawiłem, powinno być dużo lepiej. Zabawa przyrządami nagrywania jest dobra. Jeśli przynosi dobre rzeczy. Jedz to, widzu. jedenaście minut życia ukradzionego już masz, więc musisz się cieszyć z tego, co oglądasz. LOL! Ten, ten enchantowany ma. Lol. Dobra. Lol. Hop. Dobra. Pojedynek, przepraszam, to przyciłem. Pojedynek na strzały. Przeciwnik wybrał. A mi się nie reguły tak życie, żeby zrobić front. Hop.
Oh yeah. Znowu wygrałem. Kolejny pojedynek, w którym okazuje się o niebo lepszy od przeciwnika. Lol, nie. Jest most. Po drugiej stronie mostu czeka na mnie łucznik. Up. Chodź tu. Mam lepszą broń. No znaczy on ma lepszą, ale dłużej się naciąga. Bo wbrew pozorom najwięcej damage właśnie zadaje łuk. Z bliskiego dystansu. Na przykład takiego, z jakim ja z nim byłem. Hop. O. Nie, nie uśmiechaj się do mistrz. Ja teraz będę wychodził. A wam polecam oglądanie innych swoich odcinków. Polecam się i pozdrawiam was oczywiście. Oraz dziękuję za uwagę. Jestem Cangi kropka p l, oglądaliście e, Minecraft z Cangim. Do zobaczenia.